Witam was, widzowie, w ten piękny sobotni weekendzik i dlatego też jestem ja i dzisiaj skomentujemy sobie temat dosłownie największej afery polskiego internetu, czyli tematu Stuu i teraz już jego odpowiedzi i oświadczenia Gargamela i zobaczymy, kto jeszcze, bo jest naprawdę mocno. Teraz jeszcze odwalił coś Krzysztof Gonciarz. Dodatkowo mam kilka innych ciekawych tematów, na przykład spotkanie Maty z Lewandowskim, pierwsza żabka drive-thru w Polsce, Budda i nowa loteria, no jest naprawdę ciekawie. A więc, widzu, zostaw teraz łapeczkę na dobry weekendzik, a w dodatku wtedy będę wam wrzucał jeszcze częściej te filmy i oczywiście będzie więcej tych filmów. A do 1000 brakuje nam już naprawdę bardzo mało subików, więc zostaw suba, a będę szczęśliwy, no a ty będziesz o wszystkim zawsze wiedział na bieżąco. No i w komentarzach napisz hashtag sobota, a dam ci serce.
Moim księciem prowadzącym mnie za rękę. Będziesz zawsze chronił moje serce, aby czuło się bezpieczne. Może poczujemy wtedy szczęście.
Na początek, widzowie, temat spotkania Maty i Lewandowskiego, bo zapewne wiecie, kto to Mata, no jest to osoba popularna, która według wielu teraz zaliczyła swoją drogą spory regres, czyli no takie coś, że jego muzyka jest niby teraz gorsza. No i zmierzył się on też z ogromnym hejtem w ostatnim czasie właśnie przez specyficzną muzykę, którą postanowił wydać, dokładniej na swojej najnowszej płycie, która według wielu jest w ogóle zrobiona na siłę, bo jest to jego, uwaga, ostatnia płyta w SBM Label, czyli po prostu musiał ją wydać, bo miał kontrakt. <laughs> A niekoniecznie ludziom ta muzyka się spodobała, ale ogólnie Mata słynie z mocnych rzeczy, kiedyś nawet z mocnych muzyk. No teraz może nie będę się wypowiadał. I na przykład miał on współpracę z McDonaldem, w którym miał swój zestaw, ostatnio również z Adidasem, a teraz spotkał się on z Lewandowskim, czyli naszym piłkarzem, Polakiem, rodakiem, który jest popularny, widzowie, na cały świat, więc no spotkanie w nim to już jest naprawdę, widzowie, coś. No i wiecie, no taki fajny kolabik, może coś ciekawego, może nie, no chuj. No było to mocne wydarzenie, nawet jak na Matę. Teraz, widzowie, temat, o którym wam w newsach w sumie pewnie już mówiłem, no już trochę czasu temu, o żabce Drive i takie coś jak na przykład ma McDonald's, czyli on ma McDonalda, <laughs> czyli on ma McDrive'a, no to w Polsce miała być żabka Drive, True dokładnie się nazywa. No i faktycznie tak się stało i jest, proszę państwa, w naszej ukochanej stolicy, czyli w WWA, a dokładniej przy wjeździe do Warszawy. No i działa to tak ogólnie, no w taki sposób, jakby ktoś nie wiedział, że podjeżdżacie sobie do okienka, mówicie tam, co chcecie zamówić i podjeżdżacie do kolejnego okienka to odebrać. No chyba nic jakiegoś, nie wiem, niesamowitego. Co ciekawe, to kolejna żabka Drive-Thru ma zostać otwarta koło Łodzi, więc no, nie takiej Łodzi oczywiście do pływania, czy tam chuj czego. Tylko wiecie, miasta Łodzi w Polsce, takie miasto. No bo wiem, że ktoś będzie próbował to zamienić w mój błąd, że żabka będzie na Łodzi. Nie wiem, nie na Łodzi, tylko w Łodzi, nie? Więc co, jak będzie jakiś tego test, no to dam wam update, bo jak na razie chyba tego jeszcze nikt nie ten, a nie, jednak sprawdzał ktoś już to, a dokładniej pokazał. No i mamy jakiś tam film z tego, więc teraz macie, jak to wygląda, patrzcie.
No więc w sumie jest to takie podjebanie od McDonalda. <laughs> Dobra widzowie, teraz uważam, że dość ważny temat, przede wszystkim dla osób, które lubią sobie, wiecie, coś wygrać albo dostać za darmo, no bo, ale nie, w sumie nie za darmo, za 40 zł, bo widzowie, jak wiadomo, Budda organizował już wiele razy loterię na samochody, gdzie wiecie, no wydajecie sobie tam te 40 zł powiedzmy najmniej, to jest najtańsza opcja, a dostajecie kilkaset tysięcy oczywiście w wartości samochodu. No i co, ostatnio chyba był ten Nissan tam z tym fejmem, albo mi się już czekajcie. Ej, nie pamiętam nawet, ale chyba tak, no to był ten Nissan. No była też ta BMK, tam kilka ich na świecie jest, pamiętam. No i w sumie tam coś jeszcze na pewno było. No ogólnie było tego dużo ze strony Buddy. No i te auta były w wartości naprawdę dużej, no bo 500 000 złotych na przykład, a Nissan chyba nawet ponad milion, więc wiecie, no więc fajnie byłoby sobie coś jeszcze na pewno powygrywać. Napiszcie, nie wiem, w komentarzach, czy będziecie w takim czymś brać udział. Ja bym z chęcią wziął, już brałem raz i wiecie co było? Chuj, nic, nie wygrałem. <laughs> Ale z racji, że powstało mnóstwo tego jakichś innych wersji niskobudżetowych typu Mighty Rent i kur... No i po prostu ludzie podjęli content, jak zawsze to w Polsce, i Budda postanowił z tym skończyć. Ale to teraz oficjalnie poinformował nas na swoim kanale nadawczym na Instagramie i nawet na swoim kanale na YouTubie w filmie, że uwaga, będzie jeszcze jedna i ostatnia loteria z jego strony na uwaga coś jeszcze mocniejszego.
Wrzuciłem tam jakże kluczową informację, że już niedługo ostatnia akcja spod mojej ręki, w której będziesz mógł wygrać samochód.
I teraz wiecie, pytanie, co może być mocniejszego od Nissana GTR za widzowie ponad 1 000 000 złotych? Mocniejszego, czyli nie wiem, jakieś Lambo może teraz, albo jeszcze coś mocniejszego, domyślam się, co to może być, ale jak to zrobi, to myślę, że oj, myślę, że rozwalone totalnie. No oczywiście będzie to samochód i myślę, że teraz może być to już naprawdę, o Jezus, nawet sobie nie wyobrażacie i ja w sumie też. <laughs> No co, ja tam czekam, jak Budda coś zapowiada, to faktycznie nie ukrywajmy, zawsze jest to coś mocnego i na pewno ciekawego. Dobra, teraz przejdźmy do głównego tematu tego filmu, bo jak wiadomo, ostatnimi czasami dosłownie polski YouTube zapłonął, zaczął upadać, a dokładniej polscy youtuberzy zaczęli upadać. Widzowie, mimo że nawet nie byli oni aktywni, no to po prostu jest to jakiś hit hitów. Najpierw Stuu, później Gargamel, teraz jeszcze Gonciarz, a w dodatku jakiś czas temu jeszcze dziewczyna Mixera. Co ciekawe, jeszcze DJ Palasite, no nie wiem, nie no to jest jakiś hit. Co do dziewczyny Mixera, no to postanowiła się po raz kolejny po czasie wypowiedzieć na temat jego rzekomego tam znania się nad nią chyba. No i w ogóle no wygląda to tak, jakby każda ex-dziewczyna youtubera chciała ich zniszczyć. No i w sumie pewnie trochę w tym prawdy jest. No i w sprawie Gargamela się to raczej udało. I w sumie chyba ten temat jest już skończony, bo po prostu on się przyznał i to tyle, nie? Ciekawi mnie, czy tylko poniesie on jakieś konsekwencje prawne, może czy będzie, no nie wiem, czy, nie wiem w sumie jak to będzie. Bo jak na razie to działa tylko tak, że każda ta dziewczyna to wyciąga, a powinna tak naprawdę z takimi rzeczami iść na policję, a wyciąga to i żeby tylko się wybić, nie? No to jest chujowe zachowanie. A co do stuu, no to niestety też nie mam zbyt dobrych wieści, bo faktycznie coraz bardziej to wszystko, co było mówione, się potwierdza. Co najlepsze, powstało naprawdę dziwne oświadczenie ze strony Stewarta i jego adwokata. A dlaczego? No to jakby ktoś się pytał, czy stuu się przyznał do tego, czy nie, czy zaprzeczał, no to w ogóle nie ma o tym mowy w tym oświadczeniu, jakby, nie wiem, to ktoś pominął chyba. A w sumie wynikło też z tego tyle, że na finalnie adwokat za niego to napisał, bo niby stuu nie miał czasu, albo po prostu nie zdążył. Jednocześnie jest to też potwierdzenie, że stuu podejmie kroki prawne w kwestii tego całego filmu, jaki pojawił się na kanale tej Oli, czyli tej pokrzywdzonej dziewczyny podobno. I co, przeczytam wam może kawałek tej wypowiedzi, bo jest ona naprawdę długa w ciul i nie będę tu wam czytał całej, tylko może te najważniejsze części. W odniesieniu do publikacji z dnia 24 września 2023 roku o godzinie 23:31 opublikowanego na kanale Olciak93 w imieniu pana Stewarta Burtona informuje, że od chwili wycofania się z aktywnej działalności na YouTubie zamieszkuje on w Wielkiej Brytanii i nie śledzi bieżących wydarzeń w polskiej strefie internetu. Pan Stewart Burton jeszcze w trakcie trwania pierwszej edycji Teamu X informował, że wraz z zakończeniem projektu wycofa się on z aktywnej działalności w internecie. Powodem jego odejścia z internetu była i jest ciężka choroba mamy oraz jego pogarszający się stan psychiczny. Powszechnie wiadomo, że cierpiał na problemy natury psychicznej od wielu lat, jeszcze przed przyjazdem do Polski, a przebywanie w środowisku internetowym jedynie je pogłębiało. A co ciekawe, to słuchajcie, jak stwierdził Sąd Najwyższy, dziennikarz nie ma obowiązku przedstawiania informacji prawdziwych. I to mnie zdziwiło, bo nie wiem, czy tu jest jakiś błąd, ale wydawało mi się, że właśnie dziennikarz polega na tym, aby te informacje prawdziwe podawał jakby, nie? No i w sumie dalej jest to pokrótce o tym, co mówiła Fagata, Boxdel i szczególnie w ogóle Wardęga, o tym łączeniu kropek przez ludzi. No i ludzie to połączyli i teraz właśnie macie to łączenie kropek. <laughs> I jest też informacja, że stuu podejmie właśnie te odpowiednie kroki prawne i nie pozostanie bierny, więc tu już jest tak trochę nawet mocniej bym powiedział, ale no nic poważnego. No nie wiem szczerze, mam odczucie takie dziwne do tego oświadczenia. Czuję, że po prostu stuu tam w nim 1% wkładu w tym oświadczeniu i w sumie to nic od siebie nie dodał. No tylko to, żeby było bezpiecznie, tam nie przyznał się do tego, nie zaprzeczył, no w ogóle nie wiem, o co tu chodzi. No jest to, powiem wam, ciekawe, bo tak naprawdę nic tutaj nie ma o całej aferze, nic konkretnego. Czy temu w ogóle, no właśnie, czy temu zaprzecza, czy nie. I pewnie tego oficjalnie się nie dowiemy z jego ust, na pewno nie, a jedynie po wszystkich rozprawach, co może zająć zapewne dużo czasu. No to co, teraz to tyle kontentu na dziś dla was. Zostawcie lajka, suba i komentarz, ja lecę, siema. Ej, ale dzisiaj było ciekawe i widzowie, długi film jeszcze, nie? Długi film, fajnie. Lubię dla was długie filmy robić, bo dużo osób mi widzowie pisze, że w końcu będą długie filmy. No i mówię tak, no porobił, ale w sumie to z czego mam tak długie filmy zrobić, nie? Ja tam nie ubijam się w bawełnę, no i tak sobie myślę w sumie, a jakby tak więcej dawać w tym filmie rzeczy dla widza, nie? No to widzowie teraz macie więcej rzeczy dla widza i macie dłuższy film, nie? Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Ja jestem, więc pozdrawiam serdecznie każdą dobrą osóbkę i wiesz, no jebnij suba i będzie, wiecie, będzie zajebiście, będzie kurwa, będzie hit po prostu. Dobra, to ja lecę, nie będę ci czasu tam zajmował.